Nie pozwól, żeby myśli pożądliwe rozwinęły się w twoim sercu, bo twoje serce ma być tylko dla tej jednej, której ślubowałeś na całe życie. Nie dziw się, że potem przychodzi szatan do twojego małżeństwa i zaczyna wszystko rozwalać. To jest twój grzech ukryty, nikt nie musi o tym wiedzieć, że oglądałeś pornografię. Nikt nie musi o tym wiedzieć, że dzisiaj, nie wiem, widziałeś 3 kobiety gdzieś tam w pracy, na ulicy czy na przystanku autobusowym i marzyłeś o seksie z nimi i rozbierałeś ich oczami. Nikt tego nie widzi, oprócz Boga i szatana. I szatan przychodzi, bo ma otwarte drzwi przez twój ukryty grzech. Przychodzi do twojego małżeństwa. Często dzisiaj mężczyźni, ale też kobiety zdradzają. Jest tyle romansów, które kwitną, szczególnie w pracy. Kochani moi, ostatnie 3 lata, statystyki są zdumiewające. 75% rozwodów na podstawie odkrytej zdrady małżeńskiej. Zdrady kwitną, po prostu tego jest plaga. Moja żona o tym nie wie, że ja mam romans z jakąś kobietą, ale szatan i Bóg wie. I szatan wchodzi w to jak w masło. I zacznie tak pracować nad sercem żony, nad sercem męża, żeby ich jeszcze bardziej skłócać między sobą. A równocześnie będzie pracował nad tym, żeby serce męża coraz bliżej było serca jego kochanki. Świetnie będzie im się rozmawiać, będą się świetnie rozumieć, będą coraz częściej o sobie myśleć, tęsknić za sobą. W sercu męża pojawi się myśl, że ta kobieta, która jest moją żoną, ja się chyba pomyliłem, kompletnie się nie dogadujemy, ciągłe spięcia, napięcia, kłótnie. A ta, jaka to jest kobieta, jak ona mnie rozumie, jak wspaniale nam się spędza czas, jak cudownie nam się rozmawia. To szatan robi, czy ty nie rozumiesz tego? Przez co? Przez to, że nie rozprawiasz się radykalnie z grzechem w twoim sercu. I przez to ma otwarte drzwi do rozwalenia kolejnego małżeństwa. Jeśli nie rozpocznę pokuty, to nie jest tylko kwestia, rozumiesz, wyspowiadania się w konfesjonale. Oglądałem pornografię, masturbowałem się, mam przyjaciółkę, która jest bliższa mojemu sercu niż moja żona. To trzeba zerwać. To trzeba rozpocząć radykalną pokutę, radykalne decyzje, bo inaczej szatan przyjdzie i to wszystko rozwali.
Często nasi najbliżsi rodzice widzą, co się dzieje w małżeństwie ich dzieci. Powinni podjąć pokutę za ich dzieci, które może kompletnie tego nie widzą. Żona za męża, mąż za żonę, dzieci za rodziców. Nie ma grzechu indywidualnego. Mój grzech, który czynię, nie wiem, <laughs> w pokoju, w moim bloku, osłabia cały Kościół na świecie i wszystkich ludzi na tej planecie. Co więcej, moja pokuta wzmacnia wszystkich ludzi w Kościele i wszystkich ludzi na całej planecie. Pokuta męża wzmacnia żonę. Pokuta żony wzmacnia męża. Pokuta rodziców wzmacnia dzieci. Pokuta dzieci wzmacnia rodziców. Pokuta kapłanów wzmacnia parafię. Pokuta biskupa wzmacnia diecezję. Pokuta papieża wzmacnia cały Kościół. Tak to funkcjonuje. A więc wynagrodzenie za każdy najmniejszy grzech. Muszę po spowiedzi świętej pytać Jezusa, powiedz mi, jak ten, ten, ten i ten grzech mogę wynagrodzić Tobie, Jezu, i człowiekowi, którego skrzywdziłem. Daj mi pomysły, Matko Boża, jak mogę to zrobić? To po zakończeniu spowiedzi zaczyna się prawdziwa pokuta. Zaczyna się strategia wynagradzania za grzech. U nas ten piąty warunek spowiedzi świętej kompletnie leży. Zadośćuczynienie Panu Bogu i ludziom. Kompletnie. I czwarty etap pokuty. Przyjmowanie tego codziennego trudu, cierpienia. Jako takiego codziennego mojego wyrzeczenia, umartwienia. Wiecie, my jesteśmy ludźmi, którzy są nawykli do życia w nieustannej przyjemności. Dogadzaniu sobie we wszystkim. Cały czas musi być komfort i przyjemność. Jak się robi nieprzyjemnie, to zaczynam wchodzić w agresję, w złość, gniew, bunt. Codzienne, drobne ofiary, umartwienia, wyrzeczenia powodują, że mogę żyć pełnią miłości wtedy, kiedy nie jest przyjemnie. Dlatego Matka Boża wszędzie dzisiaj mówi: post, błagam was, dzieci, o post, o chlebie i wodzie. Błagam was o drobne umartwienia i ofiary każdego dnia, żebyście wzrastały w miłości. Mówisz, ale co to ma do tego, jeśli ja dzisiaj nie zjem mojego ulubionego pączka, czy nie posłodzę sobie kawy, czy będę dzisiaj pościł o chlebie i wodzie, jak ma to wpłynąć na moją miłość? Uczysz się kochać wtedy, kiedy nie jest przyjemnie z moim ciałem, któremu sobie nie dogadzam.
Co ma potem wpływ na umiejętność kochania wtedy, kiedy jest nieprzyjemnie w relacji z żoną, z mężem, z dziećmi. Jeśli nie mam tego stylu życia, w którym codziennie staram się składać drobne ofiarki, wyrzeczenia, po to, aby kochać pomimo tego, że nie jest przyjemnie, ofiarowywać to też jako zadośćuczynienie za moje grzechy, nigdy nie nauczę się kochać. Nigdy nie nauczę się kochać. Dopóki będę miał motylki w brzuchu i będę zafascynowany moją żoną i procesy biochemiczne będą rozpływać się w moim mózgu, to nie jest problem, żeby kochać, w cudzysłowie. Ale jak to się wszystko skończy i będzie nieprzyjemnie w relacji z żoną, i będzie nieprzyjemnie w relacji z mężem, wtedy pokaż, że kochasz. Wtedy pokaż, że pomimo tego, że jest nieprzyjemnie, masz wysoki standard okazywania miłości pomimo tego, że jest nieprzyjemnie i się nie cofniesz z tego. To uczy stałe, codzienne wyrzeczenie się, umartwienie z prostych rzeczy. Tu nie chodzi o jakieś wielkie, wiecie, biczowania, noszenie włosiennicy. Tu chodzi o drobne ofiary. Drobne ofiary. I znowu możesz pytać Matkę Bożą każdego dnia, powiedz mi, Maryjo, pokaż mi różne sytuacje w ciągu dnia, gdzie mogę się umartwić, gdzie mogę sobie odmówić pewnej przyjemności, żeby wyznać miłość Tobie, pokutować za grzech, a jednocześnie uczyć się w tym wyrzeczeniu przyjemności kochać jeszcze piękniej. Mogę sobie dzisiaj odmówić tego, że nie wiem, będę oglądał Ligę Mistrzów. Fajny mecz. Ale to jest przyjemne. To nie jest nic złego oglądać sobie mecz. Ale mogę sobie dzisiaj powiedzieć, ofiaruję to, że go nie oglądnę. I spędzę ten wieczór z moją żoną. Spędzę ten wieczór z moimi dziećmi. Dam im swój czas. Dam im swoją miłość. Nie obejrzę sobie dzisiaj tego meczu, wezmę różaniec i pójdę sobie na spacer piękny wieczorem. I odmówię sobie 3 części różańca. I porozmawiam pięknie z Maryją. I dzisiaj będzie mój czas i Matki Bożej, mój czas i Pana Jezusa. Drobne ofiary, drobne wyrzeczenia, ale one niesamowicie budują miłość. Niesamowicie. Skarby, dużo by o tym mówić, ale zamykam w tych 4 punktach. Czym jest pokuta? Wpierw wołanie o Ducha Świętego, żeby pokazał mi mój grzech. 2. Uniżenie, przepraszanie, żal za grzechy. 3. Wynagradzanie za wszystkie grzechy, które zobaczyłem w sobie, za które wyspowiadałem. I teraz jest proces zadośćuczynienia. I 4. Przyjmowanie codziennych ofiar, drobnych wyrzeczeń i umartwień jako pokutę, która ma mnie uwolnić do kochania. Uwolnić do kochania. To jest bardzo ważne.
Amen.